Cześć! Kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wynalazki wpłynęły na rozwój ludzkości? Chciałbym dzisiaj przytoczyć kilka z nich, odkrytych przez Alberta Michelsona. Albert Michelson był fizykiem noblistą polskiego pochodzenia, który interesował się astronomią, optyką oraz spektroskopią. Początkowo fizyk ten zajmował się szeroko pojętym pojęciem prędkości światła.
Pomiary prędkości.
Prędkości światła Albert Michelson wykonał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Nie były one wyjątkowo dokładne, ale jak na możliwości badań w tamtych czasach zachwycały wielu uczonych. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku badacz ten przeprowadził eksperyment dotyczący prędkości światła w zależności od kierunków. Wynik tego badania wszystkich zaskoczył. Prędkość światła okazała się być stała. Sześć lat później wynalazca ten postanowił powtórzyć swój eksperyment, tym razem z pomocą Edwarda Morleya. Przed wykonaniem eksperymentu fizycy zwiększyli długość odcinka pomiarowego oraz substancję, w której umieścili interferometr. Pewni poprawności swojego odkrycia ustanowili teorię niezmienności prędkości światła w zależności od kierunku. Dokonanie to uważa się za kluczowe odkrycie w fizyce. Po wielu latach Michelson ponownie zajął się pomiarem prędkości światła. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku geniusz ten przeprowadził próbę zbadania tej prędkości pomiędzy obserwatorium astronomicznym w Mount Wilson a szczytem oddalonym o około trzydzieści pięć kilometrów. Niestety uzyskany wynik pomiaru uznano za błędny, co spowodowały istniejące wtedy warunki atmosferyczne. Kolejne badania zwiększały dokładność pomiaru. Dokładną wartość prędkości światła określono dopiero po śmierci Alberta Michelsona w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Stało się to dzięki jego udziałowi przy stworzeniu tuby próżniowej. Wynalazkiem, który przyczynił się do określenia wartości prędkości światła, był interferometr. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku podczas pracy w Cleveland właśnie został on wynaleziony przez Alberta. Jest to przyrząd pomiarowy, którego działanie oparte jest na interferencji, czyli zjawisku nakładania się na siebie dwóch spójnych fal świetlnych w celu obliczenia amplitudy nowo powstałej fali. Układ interferometru składa się ze źródła światła, trzech zwierciadeł oraz ekranu, na którym skupiają się fale. Pierwsze zwierciadło w połowie przepuszcza promienie świetlne, które przemieszczają się do dwóch nieprzepuszczalnych zwierciadeł umieszczonych prostopadle do siebie. Po odbiciu wiązek światła następuje ich ponowne przejście przez pierwsze zwierciadło oraz ukazanie się obrazu na ekranie. Za pomocą jednego z zewnętrznych zwierciadeł można regulować drogę optyczną jednej z wiązek, aby dokładnie ustawić interferometr.
Obserwacja obrazów pojawiających się na ekranie po dokonaniu niezbędnych obliczeń daje możliwość dokładnego określenia odległości lub rozmiarów przestrzennych obiektów. Inną dziedziną fizyki, którą zajął się Albert Michelson, była astronomia. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego noblista ten wraz z Francisem Peace'em zajął się interferencją astronomiczną, czyli ogólnie pojętym badaniem wielkości oraz odległości gwiazd przy pomocy rozwiniętej wersji interferometru. Do tych pomiarów wykorzystali oni teleskop zbudowany na podstawie interferometru gwiezdnego stworzonego przez Michelsona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. W obserwatorium na Mount Wilson astronomowie ci, wykorzystując ten teleskop, jako pierwsi dokonali pomiaru średnic gwiazd różnych od Słońca. Najważniejszym z ich odkryć było dokładne określenie średnicy olbrzyma Betelgezy, znajdującego się w gwiazdozbiorze Oriona. Do ważnych z odkryć zalicza się także stwierdzenie istnienia układów planetarnych z dwoma gwiazdami. Kolejnym tematem, który chciałbym poruszyć, jest określenie długości metra przez Alberta Michelsona. Fizyk ten długość metra określił na wniosek Międzynarodowego Komitetu Wagi Miar. Badacz ten obliczył tą długość na podstawie długości czerwonego światła kadmu. Kadm jest to bardzo szkodliwy pierwiastek chemiczny, który zaliczany jest do grupy metali przejściowych. Fizyka głównie wykorzystuje kadm jako filtr do pochłaniania neutronów termicznych. Wyznaczenie przez tego uczonego długości metra jako jedno z wielu przyczyniło się do otrzymania przez niego Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie przygotowanego przeze mnie filmiku i mam nadzieję, że zainteresowałem Cię tą tematyką.